Wymyśleliście, że zwykłe gruzy mnie zatrzymają? Gdybym nie miał tej nadludzkiej siły, może i tak, ale. Niestety mam.

Не-не-не, пожалуйста, не убивайте меня! Ха-ха! А ты, агент Марк, пойдёшь со мной! Сладких слов, Марк! Нет! Batmanie, co teraz zrobimy? Po raz kolejny nas pokonał. Dlaczego Bane porwał agenta Marka? Bo to on stworzył serum, które sprawiło, że Bane ma nadludzką siłę. Co? Jak to? Batmanie, skąd o tym wiesz? Agent Mark przeprowadzał eksperymenty na trzech ludziach: na Bane, na Fridzie i na Jokerze, który powiedział mi wszystko. Ale jesteś pewien, że możemy ufać Jokerowi? A jaki niby inny powód mógłby mieć Bane? On chce dostać więcej tego serum, żeby ludzie z jego gangu też byli tacy silni. Ale to co teraz zrobimy? Odjechała, nawet nie wiemy gdzie. Przyczepiłem do jego ciężarówki nadajnik. Ale co z tego, skoro Bane jest w stanie pokonać nas wszystkich? Jim, nie mieszaj się w to, błagam cię. Sam się zajmę Bane'em, tylko muszę się bardziej przygotować. Batmanie przecież on cię zabije. Ta opcja nie wchodzi w grę. Jak go pokonam, to was wezwę. Patku, to jaki mamy plan? Podam Ci lokalizację Beina. Ty pójdziesz i sprawdzisz co się tam dzieje. Ja w tym czasie się przygotuję. No dobra, zobaczę co da się zrobić. Tylko nie odwróć się przeciwko mnie. Ja? Dlaczego? Nie jestem w stanie Ci w 100% zaufać, ale... Sytuacja tego wymaga. Idź. <laughs> no przecież uwolniłeś mnie z więzienia nie bez powodu, prawda?